Hejka, hejka. Jak się macie? E, popijam wodę z miętą, moje kwiaty. Teraz będą gościły często tam właśnie zioła, bo teraz taki czas właśnie najlepszy, słuchajcie, i najlepiej one mi się utrzymują. Weźcie sobie kawkę, herbatkę. Ja zaraz zobaczę, czy y, jesteśmy na YouTubie. Y, zamknęłam okno i słuchajcie, jest, bo y, zaraz zobaczę. Chwila. O, jest. Także spoko. Y, możecie pisać. Jeszcze napiszę hejka, żeby wszyscy wiedzieli, że, że jesteśmy. Yy, także słuchajcie, weźcie sobie kawkę, herbatkę. Tak jak mówię, ja mam wodę z miętą. To już ten czas, kiedy ja będę y, piła takie wody. Musiałam zamknąć okno. Już się zaczęło gorąco. Wiecie, co zauważyłam? Słuchajcie, mam koszulkę znowu Jasmin. A jak zerknęłam sobie miesiąc temu, bo słuchajcie, zobaczcie, jak to zleciało. piątego maja dokładnie robiliśmy denko i mamy piątego czerwca i patrzę, że też jestem w tej koszulce. Hello! Jasmin denkowa. Ale to znak po prostu, że ją bardzo lubię i bardzo dobrze mi się sprawdza. Dobra, i właśnie a propos, słuchajcie, ścinającej trawy, więc tak jeszcze zanim denko, może ktoś jeszcze się pojawi, to chciałam Wam powiedzieć, że nie denkuję jeszcze tego produktu, słuchajcie, ale w najbliższym, w przyszłym tygodniu we vlogu zobaczycie, kupiłam yope, świeża trawa. Słuchajcie, to jest naprawdę zapach świeżej trawy i ja nie wiem, kupując to, to tak sobie pomyślałam, że to będzie jakaś taka świeża, cytrynowa, wiecie, taki miałam, nie wiem, zupełnie inne myśli a propos świeżej trawy, ale to naprawdę pachnie jak normalnie jakbyście, nie wiem, siedzieli na skoszonej trawie i to ten zapach tak mnie średnio jakby zachwycił, ale słuchajcie, ja mówię o niej w denku, bo zobaczcie, ile zużyłam, ale naprawdę włosy są jak len. Jeżeli ktoś z, jest tutaj z Was, w ogóle witam Was wszystkich, jeżeli widzę, że chyba są chyba trzy osoby w tym momencie, dobra. Ym, w każdym bądź razie pokazywałam na Instagramie, słuchajcie, włosy są jak len. Ja jestem w szoku i dlatego chcę o niej powiedzieć, bo yope, ja miałam, mam w ogóle płyn do zmywania naczyń, do podłogi też mam z tej firmy, tak, to jest taka właśnie naturalna, wiecie, bez parabenów i Serio, jestem zachwycona i dodatkowo w Rossmannie, jak ta promka była, ale to już za drugim razem, to też zobaczycie we vlogu, rabarbar i róża do ciała. Boże, to jest tak słodko-kwaśny zapach. Nie wiem, ja z dzieciństwa rabarbar kojarzy mi się z kompotami rabarbarowymi w przedszkolu, które uwielbiałam, i później zupy truskawkowo, e, takie letnie, truskawkowo, a propos truskawek, już mam, wiecie, od pani z bazarku. E, słodko-kwaśny smak zup e, takich owocowych z przedszkola, słuchajcie. No po prostu sztos, sztos, hejka, hejka, cześć Ania. Yy, także w ogóle, słuchajcie, to, to są moje hity i na pewno będą w denku i będę często Wam o nich gadać, ale tak jak wiecie o odżywkach do włosów, <clears throat> to różnie się mówi, jeszcze Wam tam pokażę, ale to słuchajcie, naprawdę sztos. Moje włosy po prostu odżyły. Nie wiem, czy to dzisiaj widać, ale bad hair day. Także <clears throat> dobra, zaczynamy. Nie wiem, od czego zacząć, tak szczerze mówiąc. Może o Wizik, słuchajcie, bo ostatnio mm, nie wiem, czy to są dobre krople, ale y, jeszcze tutaj mi zostało na raz, na raz, dwa, y, bo ja ostatnio miałam problemy spore y, z oczami, miałam wylewy, większe, mniejsze y, i on mi pomógł, na pewno nie zaszkodził. Brałam też, bo mama powiedziała, że, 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 że rutinoscorbin pomaga. Też brałam i w tym momencie te oczy mam ok w miarę, ale powiem Wam, że chyba z tydzień w ogóle nie malowałam też w ogóle rzęs, żeby nie pocierać, żeby to wszystko mi się fajnie zaleczało. Nie wiem, też dużo jest pyłków, zanieczyszczenia. Okulary będę odbierać już niedługo, więc starość nie radość. Ale bardzo fajnie mi się sprawdził, nie podrażnił na pewno, ale czy zaleczył, wiecie, nawilżył. Po prostu jak ktoś przy komputerze dużo pracuje, to dobrze jest nawilżać oczy. Taka moja stała pielęgnacja, ktoś tu z Was jest długo ze mną, ziaja. Jagody akai, kwas hialuronowy, to jest coś, co używam codziennie i ja nie przesadzam mówiąc codziennie, bo to jest i to nie to, że raz dziennie, ale kilka razy dziennie. To nawet lubię, jak jest ciepło, w ogóle tak przyjść. W ogóle w torebce mam. Ostatnio to kupiłam, zobaczcie, już ile zużyłam. Więc, a to kwas hialuronowy to jest coś, co mega dobrze wpływa na moją czterdziestosiedmioletnią skórę.
I uważam, słuchajcie, i będę to powtarzać do znudzenia, że mgiełki są niedoceniane. Naprawdę. To nie jest tak, że użyjecie jej raz i ona Wam coś zrobi, ale systematyczność tak naprawdę we wszystkim. Dopiero wtedy, po jakimś czasie można powiedzieć, czy coś działa, czy nie. U mnie to działa. Uwielbiałam też tą, którą zużyłam i w ogóle ostatnio wzięłam i nie widziałam akurat tej, tej różowej właśnie z nutą mango, kokosa i papai. To jest taka odświeżająca, taka e, słodsza, ale nie za słodka i w ogóle na lato bardzo fajna. Także to są te dwie. E, Eveline, to tylko tak chciałam e, Wam przypomnieć. To jest coś, co używam nadal. Ona tutaj jeszcze jest, ja ją będę przecinać, ale pokazuję, bo jeżeli ktoś z Was jest pierwszy raz, to jest moja codzienna pielęgnacja, po prostu aloes i kwas hialuronowy. Będę to jeszcze przecinać, ale to w każdym denku właśnie moim się pojawia. Słuchajcie, denkuję, tutaj jeszcze może nawet trochę jest, ale no to jest bardzo wydajny żel z takimi drobinkami Oriflame. Jak ktoś wie z Was, pracowałam w fabryce kosmetyków Oriflame. Bardzo lubię te żele, one bardzo fajnie, świeżo pachną. I ten akurat był bardzo fajny, bo miał takie małe drobinki. Ja nie lubię, ja nie jestem fanką w ogóle peelingów i takich rzeczy, ale ten miał taki bardzo drobny, delikatny peeling i bardzo go lubiłam. Jeżeli macie dostęp, to naprawdę one są bardzo fajne i bardzo wydajne, takie gęste. I zapach truskawkowy chyba był tak, z limonką, bardzo fajny, odświeżający i bardzo długo go miałam. No. Hello, ja już w fabryce kosmetyków nie pracuję pół roku, więc no naprawdę. Yy, fakt, że nie używałam codziennie takiego peelingującego, ale yy, no, jest gęsty, wydajny. Słuchajcie, zużyłam Himalaje, zostawiłam nawet pudełko, yy, bo to jest to kokosowa, ananasowa. Co jest tym kokosem? No tak, bo ostatnio to mleczko kokosowe. Yy, ananasowa. Uwielbiam, bez fluoru, yy, bardzo ładnie doczyszcza zęby, odświeża. Teraz mam z papają. To są yy, pasty, które najczęściej używam. Ważne, żeby były bez fluoru. Yy, słuchajcie, tutaj takie mydełko Spa Detox, bardzo fajne, to jeszcze przed tą pandemią, kiedy wszystkie były w ogóle, wiecie, nie mogłam dostać mydła jakiegoś takiego yy, yy, odkażającego, dezynfekującego, ten szał taki był. Yy, no i widziałam, że puste półki i zostały właśnie takie jakieś właśnie olejki eteryczne z geranium, lawendy, szałwi i yy, czym? Petigranim? Nie wiem, zobaczcie.
I takie wzięłam po prostu, bo naprawdę byłam, wiecie, tak mnie to bawiło, że po prostu ludzie nagle zaczęli tak chcieć myć ręce i w ogóle, bo ktoś im tam powiedział, że jakaś tam koronka. Wirusy, z wirusami spotykacie się codziennie, uwierzcie mi. I to, że powiedzą, że już można nie nosić masek, to jest, nie znaczy, słuchajcie. No ale dobra, to jest temat na inną sprawę, ale dzięki temu naprawdę nie spodziewałam się w ogóle, ale uwierzcie mi, że mam bardzo mało już tego mydełka i chciałam o nim powiedzieć i jestem w szoku. Naprawdę ma taki naturalny zapach relaksujący i bardzo często po niego wracam, więc jestem nawet w szoku, bo naprawdę wzięłam je, bo tak naprawdę nie było innych, a tak pomyślałam, serio? Ludzie tak oszaleliście? Ja mówię, dobra, to ja sobie wezmę spa, może coś na uspokojenie. I mega bardzo mi się sprawdza to mydełko, mam już tak bardzo malutko, nie, nie będę tutaj nosić. Ono, ono przypomina takie mydło szare, tak? Ono jest szarego koloru, ale ma przepiękny zapach i naprawdę coś jest w nim kojącego. Bardzo lubię go używać, naprawdę. Do kąpieli, tak, do ciała. Słuchajcie, do włosów. Do włosów to tam jeszcze szampon Joanny, tam jeszcze, bo on jest bardzo gęsty, jeszcze mi został, ale słuchajcie, Botanik Garniera, zobaczcie, Boże, jak to pięknie pachnie. Słuchajcie, dla samego zapachu. To jest odżywka intensywnie odżywiająca, tak? Garniera, włosy bardzo suche, zniszczone i o, to jest właśnie mityczna oliwka, ale to jest tak piękny, słodki, odświeżający zapach. Ja to kupiłam w naturze, że jak naprawdę spotkam jeszcze raz, to kupię. Bardzo ładnie nawilżał, wiecie, szału nie robił, ale tak pięknie pachniał, że tak słodko, orzeźwiająco. To jest naprawdę, ten zapach kojarzy mi się naprawdę z fajnymi czasami w moim życiu. Może dlatego. Ale, ale ten zapach nadal uwielbiam. Słuchajcie, Linnerę, tutaj już go przecięłam. Nie chcę tutaj ten, bo ja go wykańczałam, tam jeszcze tam na dnie jest, ale to jest podkład, który uwielbiam. Rzadko się zdarza, żebym naprawdę tak do końca go zużywała. Rozświetlający z witaminą C, na promce kupiłam, jest teraz w innej odsłonie. Na ostatnim vlogu pewnie widzieliście, uwielbiam, świetnie odżywia mi cerę, pobudza, ma bardzo ładny kolor, taki naturalny i to nie będzie taki naturalny, wiecie, blady, tylko taki lekko smagany, no bar do takich, wiecie, takiej pory, co teraz, po prostu świetny. To jest taki mój wiosenno-letni podkład. Bardzo go lubię, będę do niego często wracać. W końcu wykończyłam to w ostatnim denku, też Wam o tym mówiłam.
Nie wrócę na pewno do tego produktu, bo on dla mnie nic nie robi, a często y, źle robi, <laughs> bo nie wnika w moją skórę. Po prostu jakieś, wiecie, składniki, jakieś po prostu mm, proporcje tego olejku, tych olejków i tego ślimaka, śluzu, to, to nie jest to, co moja skóra potrzebuje i najczęściej po prostu on mi się nie wchłaniał. Dlatego nie lubię, nie? Więc teraz maseczki, słuchajcie, i maseczki to jest naprawdę podstawa w mojej pielęgnacji, bo kremy zawsze mają mniej tych składników, a sera, wiecie, serum znowu ma za dużo składników i często różne sera, sera, to brzmi, podrażniają moją skórę, więc naprawdę maseczki to jest coś, co ja lubię, stosuję i no, fajnie mi się sprawdzają na skórze. Moje odkrycie zeszłego roku chyba, nie? Albo w tym, albo te, nie, w tym roku. Dermomask Siła Lasera. Zobaczcie, no to jest naprawdę, jeszcze tutaj mi na raz zostało, więc dlatego jeszcze zostawiam, ale bardzo, na, na początku jak kupiłam w tej tubie, to byłam niezadowolona, że tutaj jest tak mało tego, ale teraz jestem bardzo z tego zadowolona, ponieważ mogę to naprawdę do końca zużyć i takie opakowania są najlepsze. No, przecinamy i naprawdę, o, tutaj mamy jeszcze zatkane i jeżeli jesteście osobami, które potrzebują, słuchajcie, jakiegoś lekkiego pobudzenia skóry i owalu, to naprawdę ta, ta maseczka, możecie ją kupić też w takiej sa- saszetce, o, ja też ją mam. Nie wiem, czy to się nie, ten, to jest siła lasera Dermomask. Na, w naturze nawet ostatnio ją widziałam, a kupowałam w ogóle w Hebe. I słuchajcie, naprawdę, ja mam czterdzieści siedem lat, jeden rok sobie dodaję tak naprawdę. Dopiero ostatnio to odkryłam. Bo ja nie liczę lat tak naprawdę, ale okej. I słuchajcie, jeżeli ta maseczka potrafi jeszcze pobudzić moją skórę, no to duże prawdopodobieństwo, że może pobudzić Waszą. Naprawdę yy, i tutaj jest też sekret, wskazówka, że należy ją nakładać między godziną dwudziestą drugą a drugą w nocy, ponieważ wtedy te czynniki wzrostu skóry, na, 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 napięcia, to wszystko po prostu lepiej jest wchłanialne w tych godzinach. I to naprawdę się sprawdza i uwierzcie mi, że mm, no, ja różne maseczki używam, mam swoje lata, lubię teraz to podkreślać, że mam czterdzieści siedem lat i naprawdę ona działa na mnie. Działa Napina, ładnie robi owal i ja jej widzę efekty. Ja już ją stosuję jakiś czas, nie wiem. Ale pamiętam, że jak pierwszy raz ją użyłam, to od razu Wam o niej mówiłam, bo dla mnie to jest hit. Dla mnie to jest hit. Tak samo hitem jest ta maseczka. Tylko ją stosuję już naprawdę długo. Z dwa lata chyba, nie? No ale tak jest z pielęgnacją, słuchajcie, pielęgnacja sama w nazwie ma pielęgnowanie czegoś, tak? Tak jak nawet roślinki pielęgnujecie, więc one wzrastają, tak? To nie jest tak, wiecie. Dodatkowo też pamiętajcie o tym, że to, co wkładamy do środka, to też nas przede wszystkim buduje, pielęgnuje, więc to nie jest tak, że będziemy tutaj pielęgnować i cuda wianki robić, a, a będziemy w stresie, będziemy y, jeść śmieciowe jedzenie, no to, to nie będzie współgrało, słuchajcie, nie oszukujmy się, po prostu najlepiej. Y, To ostatnio kupiłam w Kontigo, słuchajcie, taka maseczka uzdrowisko yy, i ona była połączona. Lubię takie maseczki, bo to są takie dwuczęściowe. Roślinny lifting, lekka maska wzmacniająco napinająca. I ona naprawdę napina. Serio. Tylko że mm, aż tak bardzo, że może ja jej za dużo użyłam i nawet ten efekt był taki dziwny, słuchajcie. I nie, i nie trwał długo, nie trwał, nie trwał długo. To napięcie trwało, nie wiem, widać było w trakcie tego. Ja już może na żywo powinnam właściwie zrobić tą drugą część, bo dosłownie aż czułam takie napięcie. Natomiast wiecie, potem jak ją tam ten nadmiar zmyłam i to, to, to już jakby myślę, że tą maseczkę trzeba by było dłużej stosować. Ja zobaczymy, to jest algi, czar, czarny tulipan, ym, roślinne nici napinające, technoza, y, witamina B dwa. No właśnie, naprawdę ja czułam te takie coś ciągnące. Naprawdę jestem w szoku. Y, I ją wzięłam tak z ciekawości i to było w Kontigo. Bo w Kontigo też kupuję właśnie różne maseczki, wypróbowuję, lubię. I naprawdę, słuchajcie, czułam takie aż ciągn-, ciągnięcie. I mam wrażenie, że, że i, i to było po nałożeniu i później jakiś czas tam po zmyciu i później już nic. Jakoś tak nie widziałam, wiecie, czułam to naciągnięcie, ale takiego efektu jakby wizualnego nie widziałam. Tak jak po sile lasera, tak? Że, że znowu po sile lasera ja nie czułam jakiegoś napięcia, ale widziałam, widziałam zmianę. A tu jest odwrotnie, ja czułam to napięcie dosłownie, właśnie, właśnie teraz się wczytałam, te nici jakieś takie napinające, natomiast jakby takiego efektu wow czy coś, nie. I mam wrażenie, że po prostu trzeba ją dłużej stosować. Zaciekawiła mnie bardzo i będę ją stosować i wrócę jeszcze do niej, żeby zobaczyć, wiecie, bo czasami po prostu trzeba dłuższy czas coś używać. Jest bardzo ciekawa. No i uzdrowisko, firma Uzdrowisko.
Polski, wiecie, ten polski produkt, Komorów, Poland. Fajne. Ja bardzo lubię wspierać. Zużyłam też saszetki, właśnie ten multimodeling, to co chciałam kupić w Ziai i nadal chcę, ekspresowe serum do ciała i właśnie z kofeiną, z rozmarynem, gorzką pomarańczą, algami, bo on przepięknie skórę nawilża i tak, wiecie, odświeża, napina, ale no ja będę szukała tego właśnie ekstraktu, tego serum pielęgnacji do ciała, bo właśnie to po to jechałam tam w sumie do, do Ziai, ale nie widziałam, wiecie, życie, ale to jest bardzo fajne. Z Dermomask jeszcze miałam infuzja tlenowa, sześć czynników dotleniających, maseczka stymulująca, to z tej serii Siła Lasera. Ona bardzo ładnie mi, słuchajcie, nawilżyła. Nawilżyła cerę i to po, po, wiecie, po migrenie, kiedy odwodniony miałam organizm, to jak ją nałożyłam, to naprawdę fajny efekt od razu widziałam. Jest, myślę, bardzo dobra dla suchych skór. Maseczka na tkaninie Marią pod oczy. Jeżeli ktoś z Was y, widział mojego vloga, świetna. Naprawdę. Ja ją wzięłam tak, no, czemu nie? A byłam w szoku, jak pięknie wygładziła i napięła mi skórę pod oczami. Serio, to się, to się rzadko zdarza. Sucha cera ze skłonnościami do podrażnień i to też wtedy ją nakładałam, kiedy miałam większe wylewy w oku i nic mi nie podrażniła oczów i naprawdę jestem zachwycona i wrócę do niej, naprawdę. To jest, um, to było z tym algi wakame? Naprawdę rewelacyjna. Druga była y, taka ze ślimakiem, ale to, to nie brałam, bo widziałam, że, że tych było mniej, więc sobie pomyślałam, że widocznie ta cieszy się y, lepszą y, sławą i faktycznie, faktycznie, nawet nie myślałam, że tak jest dobra. I ostatnio y, Medical, to są maseczki bardzo fajne, które bardzo często używam. Bardzo ładnie rozjaśniają, wyrównują koloryt skóry. To wszystko. Nie wiem, ile gadam. Muszę przepić to. A co u Was? Jak się macie? Czy życie powróciło do normy? Co kto uważa za normę, nie?
Mm. Dawno mnie nie było, słuchajcie, tutaj w, w tym sensie na live'ie. Mm. No ale słuchajcie, na live'ach jestem codziennie na Instagramie. Dajcie mi znać, kto jest ze mną na Instagramie w komentarzach. No i powiedzcie mi, czy któreś z produktów znacie, lubicie, czy macie jakąś, jakieś inne swoje denka fajne, hitowe. Wiecie, ja się dzielę z Wami tym, co ja używam, więc fajnie jak oglądacie ten filmik i napiszecie, czy też to używacie, czy znacie, czy w ogóle co myślicie na ten temat, bo to jest taka wymiana. To jest to, o czym ciągle mówię, to jest taka interakcja między nami. Yy, więc odzwyczaiłam się trochę tutaj od tego, od tych live'ów YouTube'owych. Yy, powiem Wam szczerze, live'y też już na TikToku yy, robię. Na TikToku w tym momencie mam tysiąc sto ileś osób, więc yy, tak jak powiedziałam, że przebiję, że tak powiem, TikTok yy, <laughs> YouTube'a. Ale słuchajcie, ja, że tak powiem, to są dodatkowe jakby możliwości, tak? I ja o tym mówię tylko dlatego, bo może ktoś z Was kręci filmy albo myśli o tym, więc naprawdę tu chodzi o to po prostu o dotarcie do ludzi. Nadal obserwuję TikToka i naprawdę spotykam się z ludźmi, którzy, w tym sensie spotykam ludzi na TikToku, którzy na przykład mają Instagrama, mają około pięciu tysięcy obserwatorów, słuchajcie, na TikToku mają dwa razy tyle, a na YouTubie mają, nie wiem, siedemdziesiąt pięć osób. A i prowadzą na przykład YouTube'a. Oczywiście nieregularnie, bo to są różne osoby, osiem lat. Więc po prostu dochodzę do wniosku, że to właśnie chodzi o możliwości i szukanie dużo różnych perspektyw, po prostu dotarcia do ludzi. I to jest istotne. No dobra, nie chcecie gadać? Ja nie wiem, co jest z wami ludzie? No ale jest piątunio, więc wszyscy nastroje, mam nadzieję, macie nastroje fajne. <clears throat> No, będę się żegnać, bo nie chcę przedłużać tego za długo, bo to jest tylko denko. Jezus, ale mnie w nosie kręci. Słuchajcie, te puszki latają. Specjalnie zamknęłam okno, <clears throat> bo trawy są koszone, puszki latają. No i nos mam czerwony, nie wiem, czy to widać.
To trzymajcie się zdrowo. Jutro zobaczycie vloga. Zapraszam Was, będzie vlog. W przyszłym tygodniu też będzie vlog, ale będzie już test na moim kanale Max Factora. Także życzę Wam miłego weekendu, miłego dnia, popołudnia, bo nie wiem, kiedy to inni będą oglądać. Fajnie jest, jak zostawicie łapkę w górę. Łapki w dół się ukazują, za co serdecznie dziękuję też, bo interakcja jest najważniejsza, słuchajcie. To, że się coś nie podoba, to znaczy, że jest interakcja. Niestety YouTube tak działa, że on no, działa na interakcję. No. Jeżeli nie, nie wspieracie swoje, swojego, wiecie, youtubera, jakby tak, komentarzem albo łapką, no to on jest tam wyrzucany w czeluście. To nie chodzi o to, ale po prostu no, nie dajecie możliwości rozwoju i żeby ktoś to więcej zobaczył. Kiedy się łapki w dół pojawiają, to oznacza, że coś się dzieje, że mm, docieram do szerszej publiczności. I tyle. Ale to, słuchajcie, najbardziej sami dobrze wiecie, dlaczego mam TikToka i Instagrama, że szukam interakcji, komunikacji z ludźmi. Na tym mi to po prostu lubię, no, wymieniać się poglądami i tak dalej, więc jeżeli wymieniam się, że ta maseczka mi się fajnie sprawdziła, no to jeżeli ktoś to ogląda, to fajnie napisać, czy zna tą maseczkę, czy nie, tak, bo ja się dzielę tym z Wami, ale nie mam jakby, wiecie, feedbacku i to jest czasami smutne. Dobra, yy, żegnam się, życzę Wam miłego weekendu, yy, no i zapraszam jutro do vloga. Dajcie znać, czy któreś produkty lubicie, a może nie lubicie, a może krzywdę Wam zrobiły. Albo macie jakieś swoje perełki, które ja bym mogła przetestować i sprawdzić na swojej cerze. Trzymajcie się zdrowo, widzimy się niedługo. Ania, dziękuję za to, że byłaś i żegnam się. Pa!